There will be no solace in this journey, no peace until my mind erodes.
Witam was ponownie w Dark Souls 3. Oddamy teraz popioły.
Ah, well met, Ashen.
Tak, tak. Popioły strażnika grobów.
Gracious, let this I only hope
To jest jej klasyczna gadka.
Ashen One.
Nie wyjść! Po raz pierwszy nie chcę wyjść, tylko chcę zobaczyć, co masz na sprzedaż. Teraz to wszystkie przedmioty, prawda? Co ona więcej ma na sprzedaż? Nie za wiele. Pierścień życia? To już chyba było. Halabarda w sumie. U niej można nieskończoną ilość kupować odłamków.
Ashen.
I jeszcze chciałem zaznaczyć, że zwiększyłem sobie wigor do 20. Jednak nadal mam lekko ponad 50 punktów. Nie mam, okej. Chciałem być odłamków tego Estusa, co również jest błędnym określeniem, bo to fragmenty Estusa. Wracamy do katakumb. A więc to są katakumby. A jak się nazywał poprzedni? Zaraz muszę sprawdzić. To jest opuszczony grobowiec. Nie, to były katakumby. Dobrze nazwałem to ognisko. Okej. Tam możemy spaść, dobrze pamiętacie, ale może jednak pójdziemy tędy. Oj, zaraz do was wrócę. Idę sprawdzić, czy mogę sobie ulepszyć miecz na +5. Okej, jestem z powrotem. I faktycznie mogłem ulepszyć na miecz +5. Niegasnące jezioro. Jak po raz pierwszy tu przyszedłem, to po prostu mi szczęka opadła. Tak pięknie wygląda. To nie jest przypadkowy dźwięk. Strzelają do nas z balisty. O! Tam już jest wejście? Okej. Strzelają do nas z balisty. Jak pierwszy raz zobaczyłem to jezioro, to pomyślałem sobie, Jezu, zajebiście. Au! Au! Gdzie ja chciałem pójść? Tu było gdzieś... Zaraz, najpierw się ukryjemy za drzewem. Weźmiemy może przedmiot. Duży odłamek tytanitu jest. Tutaj chodzą rozpalone kraby. Wierzcie lub nie. Dużo odłamek tytanitu. To do nas strzela. Aj, myślałem, że mi się uda. Dobra, najpierw rozwalimy podłogę.
Teraz mi się udało. Tu stojąc możemy... Niech strzelają do nas. Strzelaj! Możemy rozwalić przejście. I gdzieś tu... O, tu jest ślepy zaułek, świetnie. A to tyle. O, jest, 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 jest. A! Dobra, teraz dajemy się uderzyć. Znaczy dajemy... Tutaj! Au! Pierścień z kamieniem plamistym. <laughs> Ukryjmy się za drzewem. Okej. Powinno być okej chyba. Okej. A to był ten. Rycerskie kamienie stanowią symbole prawdziwych rycerzy, a plamistymi obdarowuje się tych, którym pisana jest wieczna podróż. Zwiększają nieco absorpcję obrażeń magicznych od błyskawic, ognia i mroku. I zastanawiam się, czy sobie nie wziąć... Sygnet chciwego węża pasuje do naszej postaci, bo jesteśmy mrocznym upiorem w sumie. Nie polecam jeszcze iść tam do mgły. Dobrze mieć też na oku, jak strzelają te dziady. W ogóle przydałoby mi się zabić któregoś kraba. Chciałbym je zabić. Wow, blisko było. Niby mógłbym tam zejść. Czy sięgnę? Nie, nie sięgnę. Oż ty w dupę! Z wyprzedzeniem. Uuu! Ale chyba zwróciłem na siebie jego uwagę? Nie. A ten? Panie krabie. Jest, idzie, idzie. Jak widzicie, są mocne. Uch! Bardzo mało im odbieramy. Czy ja im odbieram? Wy odbieracie im dużo. I po tobie. Okej. Jeden z głowy. Odłamek tytanitu. Kurde, bo oni już tutaj stoją, okej. Przydałoby mi się za tamto drzewo przejść. Hello.
Ty. O. No drugi raz. Spokój. <gasps> Drapał mnie! Uwolnij się! Cholera jebany, no. Kur... Wow. Nie zachwiał się jeszcze? Rany. Teraz dopiero. Trzy butelki. Tylko odłamki macie, no. Ups. Za drzewo. Okej. Chyba najlepiej trzymać się po prostu ich przodu i tyle. Ten mi poszedł o wiele lepiej. Odłamek tytanitu. Nie wiem, czy ta ściana... Ona chyba to tylko stoi, żeby ukryć. Trafił nas stąd? Nie. Okej. Poczekajmy. Raz, dwa, trzy. Klejnot chaosu. Uuu. Okej. Tylko na pewno chciałem sprawdzić, czy tu nic nie ma. Okej. Spadamy! Oż ty! O! Aj, dostałem! Szybciej!
Tam jeszcze krab jest, ale... Ja spadam na dół! Wow! Dobra. Okej. Nie wiem, czy tych panów można skądś kojarzyć, szczerze mówiąc. Oni to są demony po prostu, no. Nie wiem, czy to nocniaki są przemienione przez chaos, znaczy magię chaosu, płomień chaosu. Nie jestem, szczerze mówiąc, pewien. Mamy ognisko od razu. Usiądźmy sobie. Zanim pójdziemy na dół, chciałbym jednak w drugą stronę. Znów pana załatwimy. Można panu zasadzić? Nie, nie można. Albo można, tylko że ja to wykonałem lazy job. Można, tylko tak dziwnie bokiem pan stanął. Świetnie. Znowu tak bokiem. Bardzo dziwna sprawa. Tak żałośnie zawył. A, widzicie, tu są nocniaki i nie polecam od razu tutaj do tego kolesia podchodzić, bo tu jest pan włócznik i tu jest pan... nie włócznik. No kurde, no! Aż mi się nie chce wierzyć, że nie podziałało, no. Auć! O fuck, o fuck! Ale mam szczęście. O, pa, pa, pa. Wow. Dobra, nie ma coś się bronić. Duży odłamek tytanitu, odłamek tytanitu. Wow, nieźle nabraliśmy. Nie wiem, czy nie były psy jeszcze jakieś. Znaczy nie mówię o normalnych psach, tylko o tych właśnie nocniakach, co wyglądały jak psy. Tom piromancji Izalith. Znaczy ja mówię Izalith tutaj. Tutaj jest od cholery iluzorycznych ścian i nigdy nie pamiętam, raz tu byłem. I nie pamiętam, które to które. Ten koleś zamieniony jest w kamień. Albo popiół może to jest. Chociaż popiół było łatwo było rozbić. Nie. Nie. Dobra, wracamy. Dobra, usiądę od razu do ogniska. Jezus Maria, ktoś krzyknął teraz za oknem u mnie. Matko, makabrycznie ktoś krzyknął, no. <laughs> Wiecie co? Zaraz wrócę, sprawdzę, o co chodzi. O fuck, o fuck! Dzieciaki grają w Pokémon. O.
Kurde, powędrował za mną sukinsyn. Jak on żałośnie jęczy. Przerażający. Bardziej przerażający jest taki niż taki. Prawda? Nie wydaje się? O, właśnie taki. O, nie wiem, nie wiem, nie potrafię. Okej. Iluzoryczna ściana. Wow! <laughs> Gluty chaosu. <laughs> Dobra, najpierw tędy przejdziemy. Ale tylko jest zejście na dół. Ta. O nie, to jest to miejsce. Nie cierpię tego miejsca. Dobra. Czy on... Nie wiem, czy one nie wyrzucają aby tych klejnotów chaosu. Ten na pewno, nie? Fragment estusa. I tych panów znamy, prawda? Nie, nie o tym mówię! O nie! O nie, o nie! Tylko nie to miejsce, tylko nie to miejsce. Coraz bardziej się pogrążam, coraz bardziej się pogrążam. Nie róbcie tego, co ja teraz robię. Kurde, i uciekam w tą stronę, którego nie chciałem właśnie mi do miejsca dotrzeć. Raz, dwa! Estus! Tam jest iluzoryczna ściana, najprawdopodobniej kolejny odłamek tytanitu. A już ci... Tu jest czarny rycerz. Jest, okej. Pamiętajcie, że zasięg czarnego rycerza topora jest naprawdę duży. Opa! No, dzisiaj mi wychodzi, wychodzi, no. <laughs> Powiedział przed chwilą, uciekając przed grupą przeciwników. Nie. Odłamek tytanitu. I chyba ta ściana będzie iluzoryczna? Nie, to ta będzie. Nie! Która będzie iluzoryczna? Pragnę zwrócić uwagę, <laughs> moja ucieczka udaremniła wolniejsze sprawdzenie tych ciał leżących. Miecz Czarnego Rycerza, leżących tutaj. To są demony Taurusy. Zdaje się, że Taurusy. I znaczy, chyba te nocniaki to są te przemienione, te co zostawiają te miny. Kurde, to przysięgam, że to był ten. Ja jestem z wariatem? Jestem wariatem, no.
Nie no, zwariowałem. Tu był na pewno iluzoryczna ściana była, to na pewno było przejście. Nie. Nie wierzę. Czyli szaleństwo. I tutaj mamy demona Kapra. I właśnie być może... A tych panów pamiętamy. I być może one... Te co nas tutaj atakują, gdzie one są? O te. O fuck! Oj, to bardzo mocno bije. To jest właśnie skutek przemian demonicznych, przemian chaosu. Ognia chaosu. Ale jakby to wyjaśnić? Jakby się to miało z bagnem? Wiecie, o co mi chodzi? Z twierdzą Farona. Uff. Pamiętajcie, życie ważne jest najbardziej. Tak. Chciałbym wyssać z was życie. Odłamek tytanitu. Teraz ciężko mi pomyśleć, gdzie ja byłem. Tu są schody na górę. Okej, tu jest moje ognisko, to było zejście na dół, którym nie szedłem. Okej. A, okej. Byłem iluzoryczną ścianą tędy. Nie odpoczywamy jeszcze na szczęście. Tu były panowie, <laughs> były panowie. Tu byli panowie. O, fuck, no! Myślałem, że po lewej więcej miejsca jest. Skaczemy i nie trafiamy. Dobra, jak mi się uda tam skoczyć, to do was wrócę. Zaraz wracam. Powiedział, wchodząc we wroga. Okej, teraz zaraz wracam. Za mną jest miejsce, w którym przed chwilą walczyłem z tym włócznikiem i tutaj skręt w lewo. Jest przedmiot. To wygląda na cholerną pułapkę, ale nie jest to pułapka. Dziwne. Okej, jestem tu już na górze. Czyli dobrze szedłem, nie wiem czemu tamten włócznik wcześniej... Znaczy wcześniej go nie napotkałem. Bardzo dziwna sprawa. Mógłbym niby tych wykastrować, wykasować panów. Dobra. No! O, ty cwaniaku! Dobre! Wow, co się dzieje? Okej. Wiecie co? Zanim wpadnę...
Jeżeli ktoś by mnie zapytał, jaka jest najsilniejsza postać w Dark Souls, to bym powiedział te gluty. Znaczy może nie najsilniejsze, to najtrudniejsze do zabicia. Okej, te też są skurczysyny denerwujące. Wow, ile ja odłamków tu złapałem. I wszystko dla żarów paru. Okej, jesteśmy nad nimi. O nie, o nie! A nie, oni mają noże. Okej. To nie był dobry pomysł. Ich jest tu trzech. Jeszcze sięgają nieźle. Raz, dwa, trzy. O fuck. Dobra, na pewno jednego chociaż zabić trzeba. Wow, oni wszyscy są rozpaleni. Ła, ła, ła. To może być moja śmierć. Ale nie jest. Uff. Odłamek tytanitu. I odłamek tytanitu. Odłamek tytanitu. Wow, nieźle się można tutaj nafarmić, tak powiem. Językiem młodzieży. To jest szaman, który gdyby dołączył zapewne do walki przed chwilą, wow, to by na pewno nieźle dał mi w kość. Nie pamiętam, czy tu jest jakaś iluzoryczna... Mówię wam, tu jest od cholery iluzorycznych ścian. Jedna na drugiej jest czasami i... Ciężko spamiętać. O nie, o nie. Te kule ognia to są sentry gun po prostu. Powinno załatwić tutaj właśnie wieżyczkę. Żar kolejny. Wow, ile tu żarów. Chociaż to logiczne, że tu jest tyle żarów. Przecież to jest... To wszyscy rozpaleni są w sumie. To wygląda podejrzanie. Czy to jest... Nie, okej. No, zapomniałem, że jestem nadal... Okej, rozpalamy to ognisko. Ale nie idziemy odpocząć. Zdaje się, że to jest wyjście do jeziora. I tu po prawej będą drzwi. Prawda? Tak jest. Stamtąd przyszliśmy. Tam byliśmy. Weźmiemy duży odłamek tytanitu i... Nie pojawi się pan Glizda? Może najpierw muszę wyłączyć balistę. Tak? Możemy się na górę dostać. To mi bardzo przypomina... Ten fragment mi przypomina trochę moment z Demon Souls. Jaka to była... What the hell?
<laughs> To było dziwne. Zapomniałem, jak się nazywa ten moment. Drugi akt, znaczy to jest drugi kamień od lewej teleportacyjny. Kurde, jak to się nazywa miejsce, no? Nie pamiętam. Tu nawet fajnie widać, że maczety są wbite w gruzy. Ciekawe, co się z nimi stało. Wypalili się może po prostu. Najprawdopodobniej teraz zginę, ale nie szkodzi, bo mam dużo... Oj, oj, oj. Żarów. Au. Dobra, to jest fragment kości nieumarłego. Uhu, i nie żyjemy. <laughs> Okej. Chyba w tym momencie <laughs> będzie się odpowiednio z wami pożegnać. Oceniajcie, komentujcie, subskrybujcie. Do zobaczenia następnym razem. Jeżeli chcecie śledzić moje poczynania, to proszę na Twittera. Siemanko!